Przegrywała już Braga 0-3, ostatecznie skończyło się 2-3. No i bliski również porażki jest mistrz kraju, też przegrywa 0-3. No zobaczymy, czy będzie w stanie wrócić do gry, a my widzimy, że Kura, a więc czyżby sympatyczny pan Stanisław, znany z obiektu Górnika Zabrze, również wybrał się na mecz do Porto.
No cóż, czasami jeżeli się ma za dużo w życiu, to wyrastają skrzydła i wtedy człowiek zaczyna czuć się tak wolny, że ma poczucie, że może latać, może być wszędzie. Ja bym właśnie do tych moich dwóch koleżanek miałabym takie zastrzeżenie, żeby pamiętały o tej legendzie o Ikarusie. To Ikarus wzleciał za wysoko.
O Ikarze. Ikarus to chyba był... Ikarus to raczej nazwa autobusu chyba, tak? Ja nie wiem, czy ja dobrze pamiętam.
Tak, ale jak się nazywa? Po polsku mówi się Ikar.
Ikar. Mhm.
Tak?
Dedal i Ikar.
Aha, no to właśnie.
Robota to głupota. Z takiego założenia wychodził Arno Dybel i w ciągu 36 lat przepracował zaledwie jeden miesiąc. 54-letni Niemiec odrzucał każdą ofertę pracy. Śmiał się wszystkim w twarz i pobierał zasiłek w wysokości 359 euro miesięcznie. Zajmował się jedynie zabawami, czasem jeździł wypocząć na Majorkę. Występował również w programach telewizyjnych. Teraz idylla się skończyła. Urząd Socjalny wstrzymał wypłacanie zasiłków dla Dybela. Teraz nie jest w stanie opłacić rachunków za mieszkanie i grozi mu eksmisja. Praca to gówno. Kto pracuje, ten jest głupi. Tak jeszcze niedawno mówił bezczelny bezrobotny. Ciekawe, czy teraz zmieni zdanie.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Przeżywa bardzo Bartek Jędrzejak, że od 5 minut powinien o prognozie pogody nam opowiedzieć, ale tak się ciekawie z paniami rozmawia, że no niestety Bartku, wybacz. Z małym opóźnieniem Bartek Jędrzejak, prognoza pogody. Nie mamy prognozy pogody?
Nie mamy prognozy. Widzą panie, tak żeśmy...
Wracamy do rozmowy.
Nie. <laughs> Niestety nie możemy wrócić do rozmowy.
Ale co?
Robimy sobie króciutką przerwę na reklamę.
A tak miało być?
Już po przerwie.
To już finał dziewięcioletnich starań o pomnik. Tyle minęło od pomysłu do realizacji.
Zawsze, zawsze coś pozostanie po nas, jak to się mówi.
Zostanie 36-metrowy pomnik o wadze 440 ton. Większy niż ta figura Chrystusa w Rio.
Będą pielgrzymki przyjeżdża, jak to się mówi. Tak jak do Lichenia coś podobnie będzie.
Mamy najlepszy widok w mieście.
Pomnik już przyciąga turystów, którzy chcą zobaczyć gigantyczną konstrukcję, ale świebodzinianie liczą, że to dopiero początek.
Że ten Świebodzin w końcu drgnie i coś się zacznie tutaj dziać, bo nie ukrywajmy, że Świebodzinowi jest coś potrzebne.
Coś, czyli monumentalna figura Chrystusa, to autorski pomysł tutejszego proboszcza. Cała budowa trwała 5 lat.
Teraz zgodnie z zapowiedzią z poprzedniej części gruchnęło też dzisiaj, że orzeł Orła Białego dostają panowie Hal, Michnik.
Nikaraguańscy żołnierze zajęli Calero, największą wyspę na rzece San Juan oddzielającej Kostarykę i Nikaraguę. Oficjalne mapy umieszczają ją na terytorium Kostaryki. Jednak serwis Google Maps umieścił wyspę na terytorium Nikaragui. Kostarykański rząd wystąpił z żądaniem poprawienia map.
I znowu wracamy do rasowej polityki. I ja mam tylko, może nie satysfakcję, ale nadzieję, że to, co się zdarzyło, za sprawą oczywiście kierownictwa PiS-u, spowoduje,